Witajcie serdecznie. Dzisiaj długa i wymagająca kondycyjnie i trochę technicznie wycieczka w Tatry Zachodnie, a dokładniej na dwa szczyty Czerwonych Wierchów, Małołączniak i Kopę Konradzką. Zaczynamy ją rano na parkingu zwanym Gronikiem. Po zakupieniu biletu w kasie parku ruszamy szlakiem niebiesko-żółtym szeroką drogą usypaną żwirkiem. Idziemy przez około 20 minut, co chwilę przechodząc przez drewniane mostki na dość urokliwym potoku. Dochodzimy do rozdroża szlaków w małej leśnej kotlince zwanej Szatrą. W lewo odbija szlak żółty na Kopę Konradzką, zaś w prawo niebieski na Małołączniak. Za nami ukazuje się skała zwana Rapasiową Turnią. Szatrami nazywano dawniej szałasy, a jeden z nich znajdował się właśnie w tym miejscu, skąd też wzięła się nazwa. Ruszamy lekko pod górę, idąc gęstym lasem. Drogę umila nam śpiew ptaków. Zakręt w prawo, a następnie w lewo i dochodzimy do tak zwanego Gmińskiego Żlebu. W miejscu tym nie ma drzew, więc o tej godzinie słońce grzeje już dość mocno, więc to krótkie, ale strome podejście jest nieco bardziej męczące. Wychodzimy na szeroką, trawiastą przełęcz zwaną Przysłopem Miętusi. Nazwa przełęczy wiąże się z rodem Miętusich, którzy byli właścicielami przełęczy i doliny, którą otrzymali już w XVI wieku od króla Zygmunta III Wazy. Podziwiać stąd można rozległą panoramę na Tatry Zachodnie, na tle których najbardziej w oczy rzuca się masyw Kominiarskiego Wierchu. Krótka przerwa na nawodnienie się i ruszamy dalej, nadal za szlakiem niebieskim. Wchodzimy do lasu, w którym przez około kilometr idziemy niemal po płaskim wzdłuż grzbietu Skoruśniak. Drogą tą złożono dawniej wydobywane na stokach Małołączniaka, a także i tutaj żelazo, ścieżką pod reglami aż do huty w Kuźnicach. Mniej więcej nad Wyżną Miętusią Równią szlak skręca w lewo i od tego miejsca zaczyna się już strome podejście, które nadal umila nam śpiew ptaków i pustka na szlaku. Po podejściu niemal 250 metrów w pionie wychodzimy na obecnie zarastającą polanę Kobylarz. Rozpościera się stąd widok na Ciemniak, Krzesanicę, a także Litworowy Ratusz.
Jeszcze kawałek pod górę i dochodzimy do dolnej części Kobylarzowego Żlebu. Tu, nim jeszcze ruszymy dalej, warto chwilę odsapnąć i zobaczyć widok na Babią Górę, którą później zobaczymy dopiero na tak zwanym Czerwonym Grzbiecie, ale o tym za chwilę. Ścieżka początkowo wiedzie piargiem, a dzięki temu, że szlak przeszedł remont, poruszamy się po stabilnych kamiennych stopniach, przez co przejście jest dużo bezpieczniejsze. Nazwa Kobylarzowego Żlebu i innych otaczających go miejsc, w których nazwie występuje to słowo, wzięła się prawdopodobnie od wypasanych w tym rejonie koni, kobyłów. Dochodzimy do najtrudniejszego miejsca na naszej trasie, skały ubezpieczonej łańcuchem. Odcinek podczas ładnej pogody nie stanowi większego problemu. Problem pojawia się tu dopiero podczas lub po opadach deszczu lub oblodzeniu, kiedy to użycie łańcucha jest konieczne. Trzeba jeszcze wspomnieć, że szlak jest dwukierunkowy, więc w godzinach popołudniowych tworzą się tu zatory, co spowodowane jest tym, że nie można jednocześnie wchodzić i schodzić na tym odcinku, dlatego lepiej jest pokonywać ten szlak rano do góry. Po przejściu tego odcinka szlak nadal wiedzie stromo pod górę, ale już po kamiennych stopniach. Wychodzimy na Czerwony Grzbiet, zza którego im wyżej idziemy, tym odsłania się więcej widoków na masyw Giewontu, a jeszcze później Tatry Wysokie. Nazwa grzbietu odnosi się do dawnej nazwy Małołączniaka, czyli Czerwonego Wierchu, zaś tę nazwę zawdzięcza trawie skrucinie, która jesienią, a nawet już w sierpniu zmienia swoje ubarwienie na czerwoną.
Pomimo tego, że grzbiet jest dość szeroki, zdarzały się tu przypadki zabłądzenia, które kończyły się często śmiercią od upadku z wysokości. Grzbiet bowiem otaczają wysokie skalne turnie, w tym górująca nad Doliną Małej Łąki Wielka Turnia. Cały grzbiet był kiedyś mocno eksploatowany w celach górniczych. Jeszcze niespełna kilometr malowniczego, choć wyczerpującego marszu po tym stromym grzbiecie i wychodzimy na wierzchołek Małołączniaka. Łączy się tu z nami szlak czerwony biegnący z Gir przez Ciemniak i Krzesanicę, którego będziemy się trzymać aż do Kopy Konradzkiej. Rozpościera się stąd naprawdę piękna panorama, którą ograniczają jedynie wyższe szczyty, takie jak Krzesanica. Obecna nazwa szczytu Małołączniak wzięła się od położenia nad Doliną Małej Łąki. Spędzamy tu ponad pół godziny i ruszamy stromym zejściem w dół. Musimy pokonać niemal 170 metrów zejścia w pionie, co w połączeniu ze słabym stanem szlaku nie jest dość wygodne, a sypiące się gdzieniegdzie kamienie tylko utrudniają przejście. Schodzimy na Małołącką Przełęcz, z której dawniej prowadził znakowany szlak turystyczny do Doliny Małej Łąki.
Z przełęczy jeszcze niemal 80 metrów w górę, jednak podejście nie jest już takie długie i po chwili wychodzimy na szczyt Kopy Konradzkiej. Szczyt, zwłaszcza w sezonie letnim, jest dość mocno oblegany, więc w związku z tym, że jesteśmy tu już koło godziny 12, nie mamy gdzie usiąść i rozpoczynamy zejście szlakiem żółtym w kierunku Konradzkiej Przełęczy. Zejście nie należy do zbyt przyjemnych, a sypiące się kamienie jedynie utrudniają przejście. Szlak wchodzi w kosówkę i wyprowadza nas już do rozdroża na Konradzkiej Przełęczy. Można tu zacząć schodzić niebieskim szlakiem do Kuźnic, jednak my postanawiamy tu odpocząć, a następnie ruszyć szlakiem żółtym w kierunku Doliny Małej Łąki. Początkowo chcieliśmy jeszcze wyjść na Giewont, ale po krótkiej naradzie uzgodniliśmy, że jest już trochę za późno. Jak zauważyliśmy wcześniej, kolejka na górę rozpoczynała się przy rozejściu szlaków, więc trasa wydłużyłaby nam się o około 2 godziny. Zaczynamy więc zejście w kierunku doliny. Szlak wiedzie cały czas w dół po kamiennych stopniach lub zwykłych piargach, gdzie zejście nadal jest wyjątkowo uciążliwe, chociaż dawniej było znacznie gorzej.
Szlak wchodzi do lasu i wiedzie nim aż do Wielkiej Polany Małołąckiej. Polana powstała na wskutek wypasów na terenie dawnego jeziora polodowcowego, które mogło mierzyć nawet 65 metrów głębokości. Po tym jeziorze zachowały się jedynie moreny boczne. Na polanie aż do 1964 roku prowadzony był wypas owiec, kiedy to też została ona wykupiona przez Tatrzański Park Narodowy. Na polanie niegdyś stało kilkanaście szałasów, po których obecnie nie pozostał już żaden ślad. Na polanie w godzinach popołudniowych przebywa dość duża ilość osób, co spowodowane jest łatwym dojściem. Mimo to robimy tu chwilowy postój i schodzimy w dół nadal za szlakiem żółtym. Dochodzimy do rozdroża, które zostawiliśmy rano i już tym samym szlakiem dochodzimy do samochodu. Cała trasa z przerwami zajęła nam około 7 godzin i przeszliśmy prawie 15 km. Dzięki wielkie za oglądanie, zachęcam do subskrypcji kanału i do zobaczenia na szlaku.